A co gdybym ci powiedział, że istnieje sekret, który znają bogate kobiety i który nie ma nic wspólnego z pieniędzmi? Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórym kobietom, nawet nie wydając fortuny, udaje się wyglądać elegancko i wyrafinowanie, dzięki czemu przyciągają uwagę gdziekolwiek się pojawią? Wydaje się, że rodzą się z tą naturalną cechą, ale prawda jest taka, że stoi za tym nauka. Oto proste nawyki, które może wprowadzić każda kobieta, niezależnie od swojej sytuacji finansowej. W tym filmie poznasz dziesięć skutecznych nawyków, które sprawią, że będziesz wyglądać jak bogata kobieta, bez konieczności wydawania mnóstwa pieniędzy. Informacje te mogą całkowicie odmienić Twój wygląd i sposób, w jaki postrzegają Cię inni. Jeśli nadal będziesz ignorować te sekrety, możesz przegapić ważne okazje w życiu osobistym i zawodowym. Ale kiedy zaczniesz stosować te techniki, zauważysz, że ludzie zaczną traktować Cię z większym szacunkiem i podziwem. Przygotuj się na odkrycie sekretów, które odmienią Twoją osobowość i pozwolą Ci wyróżnić się w każdym otoczeniu. Wskazówka jeden. Zawsze zachowuj nienaganną postawę. Pierwszą rzeczą, która wyróżnia elegancką kobietę, jest jej postawa. Kobieta, która wygląda na bogatą, nigdy nie chodzi zgarbiona, z opuszczonymi ramionami, ani ze wzrokiem wbitym w ziemię. Postawa jest pierwszym znakiem pewności siebie i elegancji, jaki ludzie zauważają, jeszcze zanim spojrzą na twoje ubranie czy makijaż. To coś, co nic nie kosztuje, ale ma ogromny wpływ na to, jak postrzegają cię inni. Problemem związanym z nieprawidłową postawą jest to, że odzwierciedla ona niepewność, brak pewności siebie, a nawet może sprawiać, że będziemy wyglądać starzej i zmęczeni. Kiedy chodzisz zgarbiony, dajesz światu znać, że nie cenisz siebie, że nie jesteś dumny z tego, kim jesteś. Ponadto nieprawidłowa postawa ciała może powodować bóle pleców, szyi, a nawet bóle głowy. Elegancka kobieta wie, że postawa jest jej wizytówką. W praktyce utrzymanie prawidłowej postawy ciała oznacza wyobrażenie sobie, że istnieje niewidzialna nić ciągnąca czubek głowy do góry. Trzymaj ramiona z tyłu, ale rozluźnione, nie napięte. Klatka piersiowa jest lekko wysunięta do przodu, ale w naturalny sposób. Broda równolegle do podłoża, ani za wysoko, ani za nisko. Siedząc, trzymaj plecy prosto, opierając je o krzesło, a stopy płasko na podłodze. Na przykład, gdy idziesz, pomyśl o tym, żeby pewnie zająć miejsce, w którym się znajdujesz. Podejmuj zdecydowane, ale niepochopne kroki. Rozmawiając z kimś, utrzymuj kontakt wzrokowy i nie krzyżuj rąk przed ciałem.
Jeśli spędzasz dużo czasu w pozycji siedzącej, rób regularne przerwy na rozciąganie się i korygowanie postawy. Korzyści z prawidłowej postawy ciała są natychmiastowe. Będziesz wyglądać na wyższego, szczuplejszego i o wiele bardziej pewnego siebie. Ludzie naturalnie będą cię bardziej szanować i postrzegać jako kogoś ważnego. Twoja samoocena wzrośnie, ponieważ poczujesz się silny. Ponadto będziesz odczuwać mniejszy ból ciała i będziesz mieć więcej energii w ciągu dnia. Wskazówka dwa. Inwestuj w wysokiej jakości podstawowe części. Kobieta, która wygląda na bogatą, nigdy nie kupuje dużej ilości tanich ubrań. Woli mieć kilka elementów garderoby, ale dobrej jakości, które można ze sobą łączyć i tworzyć kilka różnych stylizacji. To o wiele lepsze rozwiązanie niż posiadanie szafy pełnej niedopasowanych ubrań, które szybko się niszczą. Jeśli chodzi o elegancję, jakość zawsze bierze górę nad ilością. Problemem związanym z kupowaniem zbyt dużej ilości tanich ubrań jest to, że szybko tracą one fason, blakną, mechacą się i sprawiają, że wyglądasz niechlujnie. Co więcej, ostatecznie wydajesz więcej pieniędzy, bo musisz ciągle wymieniać zepsute części. Mądra kobieta inwestuje w podstawowe elementy garderoby, które nigdy nie wychodzą z mody i można je nosić na wiele sposobów. W praktyce oznacza to wybór uniwersalnych, ponadczasowych elementów. Dobrze skrojone czarne spodnie, biała koszula z dobrego materiału, idealnie dopasowana marynarka, ołówkowa spódnica, prosta, ale elegancka czarna sukienka. Te podstawowe elementy garderoby możesz łączyć na tysiące różnych sposobów i zawsze będziesz wyglądać elegancko. Podczas zakupów wybieraj naturalne tkaniny, takie jak bawełna, len, wełna lub jedwab, które lepiej się układają i są trwalsze. Na przykład, zamiast kupować pięć tanich swetrów, kup jeden lub dwa dobrej jakości, które posłużą Ci przez lata. Dobrze skrojoną białą koszulę można założyć do pracy ze spódnicą, na weekend do dżinsów, na kolację do eleganckich spodni. Tę samą marynarkę można nosić na sukience, z dżinsami lub na prostej bluzce. Korzyści obejmują posiadanie czegoś ładnego do ubrania, wydawanie mniejszych pieniędzy na dłuższą metę oraz zawsze wyglądanie schludnie i stylowo. Twoja garderoba będzie działać jak system, w którym wszystko do siebie pasuje. Zaoszczędzisz czas na ubieraniu się i zawsze będziesz mieć pewność co do swojego wyglądu. Wskazówka trzy. Zadbaj o szczegóły swojego wyglądu. Elegancka kobieta nigdy nie zaniedbuje drobnych szczegółów swojego wyglądu. Wie, że to właśnie szczegóły sprawiają, że wyglądamy inaczej niż przeciętnie lub elegancko.
Zadbane paznokcie, zawsze zadbane włosy, dobrze wyprasowane ubrania i czyste buty. Te drobne środki ostrożności nie są drogie, ale mają ogromny wpływ na twój wizerunek. Problemem ignorowania szczegółów jest to, że mogą one zepsuć wygląd, który w innym wypadku byłby piękny. Możesz mieć na sobie piękny strój, ale jeśli twoje paznokcie są połamane, włosy potargane, a buty brudne, cała elegancja znika. Ludzie zauważają te szczegóły, nawet podświadomie, i ma to wpływ na ich zdanie o tobie. Kobieta, która ceni siebie, wie, że szczegóły są podstawą. W praktyce dbanie o szczegóły oznacza posiadanie dobrze ustalonej rutyny pielęgnacji osobistej. Utrzymuj paznokcie czyste i zadbane, nawet jeżeli nakładasz tylko bezbarwną warstwę bazową. Upewnij się, że twoje włosy są zawsze uczesane i przycięte. Przed założeniem ubrań należy je wyprasować, zwłaszcza koszule i bluzki. Zawsze utrzymuj swoje buty w czystości i jeśli to konieczne, oddaj je do szewca w celu wykonania drobnych napraw. Na przykład przed wyjściem z domu spójrz ogólnie w lustro. Sprawdź, czy na ubraniach nie ma luźnych nitek, czy fryzura jest na swoim miejscu i czy makijaż się nie rozmazał. Zawsze miej w torebce kilka podstawowych przedmiotów, które będziesz mogła poprawić w ciągu dnia, na przykład szminkę, mały grzebyk i chusteczki higieniczne. Jeśli używasz lakieru do paznokci, zmyj go, gdy zacznie się łuszczyć, zamiast pozostawiać go w takim stanie. Korzyści są ogromne. Zawsze będziesz wyglądać schludnie i elegancko, bez względu na to, co założysz. Ludzie będą postrzegać cię jako osobę, która ceni siebie i zwraca uwagę na szczegóły. To przekazuje wiarygodność i profesjonalizm. Twoja samoocena wzrośnie, ponieważ zawsze będziesz czuć się dobrze i pewnie. Jeśli podobają ci się te wskazówki, nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych treści. I dajcie znać w komentarzach, skąd oglądacie. Uwielbiam wiedzieć, gdzie są moi drodzy obserwatorzy. Twój udział ma ogromne znaczenie i motywuje mnie do dalszego tworzenia treści, które naprawdę Ci pomogą. Wskazówka cztery. Rozwijaj pewną mowę ciała. Kobieta, która wygląda na bogatą, ma mowę ciała wyrażającą pewność siebie i elegancję. Nie musi nic mówić, żeby pokazać, że ma klasę. Jej postawa i gesty mówią wszystko. Mowa ciała jest cichą formą komunikacji, która mówi głośniej niż słowa. Dzięki temu ludzie wyrabiają sobie pierwsze wrażenie o tobie, a to wrażenie powstaje w ciągu kilku sekund. Problem z niepewną mową ciała polega na tym, że może ona zniweczyć wszystkie twoje inne wysiłki, aby wyglądać stylowo.
Możesz być dobrze ubrany i zadbany, ale jeśli twoje gesty wskazują na nerwowość, niepewność i brak pewności siebie, to będzie pierwsza rzecz, którą ludzie zauważą. Pewna siebie kobieta wykorzystuje mowę ciała na swoją korzyść, wyrażając elegancję każdym ruchem. W praktyce oznacza to wykonywanie kontrolowanych i eleganckich gestów. Unikaj gwałtownych i przesadnych ruchów. Gestykulując, wykonuj płynne, świadome ruchy. Trzymaj ręce rozluźnione, nie chowaj ich cały czas w kieszeniach. Siedząc, krzyżując nogi lub trzymając stopy równolegle do podłogi, nigdy nie wymachuj nogami. Utrzymuj kontakt wzrokowy podczas rozmowy, ale nie wpatruj się w kogoś w sposób onieśmielający. Na przykład, gdy kogoś witasz, rób to stanowczo, ale uprzejmie. Mocny uścisk dłoni, szczery uśmiech i bezpośredni kontakt wzrokowy. Gdy chodzisz, rób to celowo. Nie spiesz się i nie taszcząc nóg. Jeśli jesteś zdenerwowany, weź głęboki oddech i świadomie rozluźnij ramiona i szczękę. Unikaj ciągłego dotykania włosów i bębnienia palcami. Korzyści obejmują kreowanie wizerunku osoby pewnej siebie i kompetentnej. Ludzie będą naturalnie wyczuwać twoją obecność i będą cię bardziej szanować. Poczujesz się silniejszy i będziesz mieć większą kontrolę nad sytuacjami. Twoja obecność stanie się zauważalna, a ludzie zaczną cię pozytywnie wspominać. Wskazówka pięć. Utrzymuj stałą rutynę dbania o siebie. Elegancka kobieta nigdy nie zaniedbuje swojej osobistej troski, nawet gdy jest zajęta lub przeżywa trudności. Rozumie, że dbanie o siebie nie jest próżnością, lecz koniecznością i szacunkiem do samej siebie. Systematyczna dbałość o siebie to sposób na zachowanie dobrego wyglądu i pewności siebie, bez względu na to, co dzieje się w twoim życiu. Problem braku rutyny polega na tym, że możesz zaniedbać siebie w chwili, gdy najbardziej potrzebujesz czuć się dobrze. W trudnych chwilach, gdy jesteśmy zestresowani lub smutni, często staramy się zrelaksować naszym wyglądem, ale właśnie w takich momentach powinniśmy bardziej o siebie zadbać. Kobieta, która ceni siebie, wie, że dbanie o swoją pielęgnację jest formą miłości do siebie i poczucia własnej wartości. W praktyce oznacza to stworzenie prostej, ale skutecznej rutyny, której będziesz się trzymać każdego dnia. Nie musi to być skomplikowane ani czasochłonne. Ważne jest, aby było to stałe. Zadbaj o podstawową pielęgnację skóry, nienaganną higienę osobistą oraz czyste i zadbane włosy. Znajdź czas w tygodniu na dodatkową pielęgnację, na przykład nawilżanie włosów, złuszczanie skóry lub dbanie o paznokcie.
Na przykład twoja poranna rutyna może obejmować mycie twarzy, nakładanie kremu nawilżającego i kremu z filtrem przeciwsłonecznym, dokładne mycie zębów, czesanie włosów i nałożenie lekkiej warstwy makijażu, jeśli chcesz. Wieczorem zmyj cały makijaż. Dokładnie oczyść skórę, nałóż krem nawilżający na noc i zadbaj o włosy. Raz w tygodniu zrób domową maseczkę na twarz i zadbaj o swoje paznokcie. Korzyści się kumulują. Z biegiem czasu twoja skóra stanie się piękniejsza, włosy będą zdrowsze, a ty zawsze będziesz wyglądać na zadbaną. Nawet w najgorsze dni poczujesz się lepiej, bo zadbasz o swój wygląd. Pomaga to w znacznym stopniu utrzymać stabilną samoocenę. Wskazówka sześć. Naucz się sztuki naturalnego makijażu. Elegancka kobieta nigdy nie przesadza z makijażem. Doskonale opanowała sztukę podkreślania swojego naturalnego piękna w subtelny i elegancki sposób. Makijaż powinien odzwierciedlać twoją naturę i być bardziej naturalny i piękny. Celem nie jest przekształcenie się w kogoś innego, ale podkreślenie swoich najlepszych cech w dyskretny i wyrafinowany sposób. Problem z przesadą w makijażu jest taki, że możesz wyglądać wulgarnie i sztucznie, co jest przeciwieństwem elegancji. Nadmiar makijażu przyciąga uwagę, ale nie z tego powodu. I może nawet postarzyć twarz. Elegancka kobieta woli wyglądać naturalnie pięknie, niż być wyraźnie umalowana. Rozumie, że jeśli chodzi o wyrafinowanie, mniej znaczy więcej. W praktyce oznacza to inwestycję w dobrze zadbaną skórę, która wymaga niewielkiej ilości podkładu. Korektor stosuj tylko tam, gdzie jest to konieczne. Lekki podkład lub po prostu transparentny puder. W przypadku oczu wybieraj neutralne odcienie, podkreślające ich naturalny kolor. Tusz do rzęs, który rozdziela i wydłuża rzęsy bez sklejania. W przypadku ust wybierz odcienie przypominające naturalny kolor ust, tylko bardziej intensywne. Na przykład zamiast używać ciężkiego podkładu na całej twarzy, użyj tylko korektora w razie potrzeby i wykończ makijaż sypkim pudrem. Do oczu użyj jasnobrązowego lub beżowego cienia, który podkreśli kształt oczu. Jeśli wolisz, możesz użyć cienkiej, dyskretnej kreski na powiece. W przypadku brwi wystarczy wypełnić wszelkie luki kredką w kolorze włosów. Do ust użyj bezbarwnego błyszczyka lub pomadki w kolorze nudy. Korzyści obejmują naturalny, piękny wygląd i wyrafinowany wygląd. Twój makijaż utrzyma się dłużej, ponieważ jest lżejszy. Oszczędzasz pieniądze na produktach i czas poświęcony na aplikację. Twoja skóra podziękuje Ci za to, że nie musisz jej codziennie obciążać ciężkimi kosmetykami. Wskazówka siedem. Pielęgnuj płynny, dobrze modulowany głos. Elegancka kobieta nigdy nie mówi zbyt głośno i agresywnie.
Posiada miękki, dobrze modulowany głos, którego przyjemnie się słucha. Sposób, w jaki mówisz, mówi wiele o twoim wykształceniu, klasie społecznej i osobowości. Dobrze opracowany głos może otwierać drzwi i tworzyć połączenia. Natomiast nieodpowiedni głos może zniechęcać do skorzystania z szans. Problemem związanym z mówieniem zbyt głośno, zbyt szybko lub zbyt agresywnie jest to, że może to sprawiać wrażenie osoby nerwowej, niepewnej lub niegrzecznej. Ludzie mogą się od ciebie odwrócić lub nie traktować cię poważnie. Wysoki lub niespokojny głos może zepsuć pierwsze wrażenie, nawet jeśli jesteś dobrze ubrany i zadbany. Wyrafinowana kobieta wie, że jej głos jest potężnym narzędziem komunikacji. W praktyce oznacza to pracę nad tonem, głośnością i rytmem swojej mowy. Mów z głośnością odpowiednią dla słuchacza, nie za cicho, nie za głośno. Dobrze wymawiaj słowa, nie mów zbyt szybko i nie łykaj sylab. Stosuj strategiczne pauzy, aby podkreślić to, co mówisz. Zachowaj spokój i opanowanie, nawet jeśli jesteś podekscytowany lub zdenerwowany. Na przykład przed wystąpieniem publicznym lub w ważnej sytuacji weź kilka głębokich oddechów, aby uspokoić nerwy. Ćwicz mówienie wolniej niż w swoim naturalnym tempie. Dzięki temu twoja przemowa będzie bardziej elegancka. Unikaj nadmiernego używania slangu i wulgaryzmów w sytuacjach formalnych. Kiedy opowiadasz coś interesującego, dostosuj swój głos tak, aby wzbudzić zainteresowanie, ale nie przesadzaj. Korzyści obejmują lepsze przyjęcie w środowisku społecznym i zawodowym. Ludzie będą zwracać większą uwagę na to, co masz do powiedzenia. Będziesz kreować wizerunek osoby wykształconej i wyrafinowanej. Twoja komunikacja stanie się skuteczniejsza i bardziej przekonująca. Wskazówka osiem. Utrzymuj porządek w domu i przestrzeni. Kobieta, która wygląda na bogatą, nigdy nie żyje w zdezorganizowanym lub brudnym otoczeniu. Rozumie, że otoczenie, w którym się znajduje, odzwierciedla to, kim ona jest w środku. Nawet jeśli twój dom jest skromny, zawsze jest czysty, uporządkowany i przytulny. Bycie zorganizowanym nic nie kosztuje, ale może mieć ogromny wpływ na jakość twojego życia i wrażenie, jakie wywierasz na innych. Problem z dezorganizacją polega na tym, że wpływa ona na stan psychiczny i emocjonalny. Trudno czuć się stylowo i pewnie, jeśli żyjesz pośród bałaganu. Ponadto przyjmowanie gości w nieuporządkowanym domu może być krępujące i zaszkodzić twojemu wizerunkowi.
Zorganizowana kobieta ma większą kontrolę nad swoim życiem i pokazuje to swoim wyglądem i zachowaniem. W praktyce oznacza to tworzenie prostych systemów organizacyjnych, łatwych do utrzymania. Każda rzecz musi mieć swoje określone miejsce. Codziennie wykonuj szybkie sprzątanie, aby uniknąć gromadzenia się brudu. Zatrzymaj tylko to, czego faktycznie używasz i przekaż resztę. Zainwestuj w proste i niedrogie rozwiązania organizacyjne, takie jak pojemniki do przechowywania, dodatkowe wieszaki i półki. Na przykład przed pójściem spać poświęć piętnaście minut na uporządkowanie domu. Umyj naczynia, odłóż rzeczy, poskładaj ubrania, które są na łóżku. Zawsze rano ściel łóżko przed wyjściem. Raz w tygodniu przeprowadź dokładne sprzątanie pokoju. Zorganizuj swoją szafę tak, aby łatwo było znaleźć ubrania i aby ubrania wyglądały schludnie. Korzyści obejmują większy spokój ducha i poczucie kontroli nad swoim życiem. W domu poczujesz się bardziej elegancko i pewniej. Kiedy będziesz przyjmować gości, nie będziesz się czuł zawstydzony. Twoja produktywność wzrośnie, bo nie będziesz tracić czasu na szukanie rzeczy. Twoje ogólne samopoczucie znacznie się poprawi. Wskazówka dziewięć. Wyrób w sobie nawyk czytania i zdobywania wiedzy ogólnej. Wyrafinowana kobieta nigdy nie przestaje się uczyć i rozwijać intelektualnie. Rozumie, że prawdziwa elegancja opiera się również na wiedzy i umiejętności prowadzenia interesujących rozmów na różne tematy. Wyglądanie elegancko to za mało. Trzeba mieć też treść wspierającą ten wizerunek. Ogólna kultura i wiedza to niewidoczne dodatki, które robią całą różnicę. Problemem wynikającym z braku rozwoju intelektualnego jest to, że możesz czuć się niepewnie w pewnych sytuacjach społecznych lub zawodowych. Powierzchowne rozmowy mogą sprawiać wrażenie, że brakuje ci głębi. Prawdziwie elegancka kobieta potrafi rozmawiać o sztuce, literaturze, bieżących wydarzeniach i wielu innych tematach w sposób naturalny i kompetentny. W praktyce oznacza to wygospodarowanie regularnego czasu na czytanie i naukę. Nie musi to być nic zbyt skomplikowanego ani akademickiego. Czytaj książki, które cię interesują, śledź ważne wiadomości, oglądaj filmy dokumentalne, słuchaj edukacyjnych podcastów. Najważniejsze jest, aby utrzymywać umysł aktywnym i ciągle uczyć się czegoś nowego. Na przykład poświęć co najmniej trzydzieści minut dziennie na czytanie. Może to być wczesny poranek, pora lunchu lub przed pójściem spać. Przeczytaj przynajmniej jedną książkę miesięcznie, czytając na przemian beletrystykę i literaturę faktu.
Bądź na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami na świecie, korzystając z wiarygodnych źródeł informacji. Odwiedź muzea, wystawy lub obejrzyj wykłady online na tematy, które Cię interesują. Korzyści są ogromne. Będziesz czuć się pewniej w każdej sytuacji społecznej. Twoje umiejętności konwersacyjne znacznie się poprawią. Rozwiniesz myślenie krytyczne i wyrobisz sobie własne zdanie na różne tematy. Twój umysł stanie się bardziej sprawny i kreatywny. Ponadto ludzie kulturalni i interesujący przyciągają innych interesujących ludzi. Wskazówka dziesięć. Praktykuj życzliwość i dobre maniery. Prawdziwie elegancka kobieta nigdy nie jest niegrzeczna ani niegrzeczna, bez względu na sytuację. W życiu kieruje się życzliwością i dobrymi manierami, traktując wszystkich z szacunkiem i serdecznością. Prawdziwa elegancja to nie tylko wygląd, ale przede wszystkim charakter i sposób, w jaki traktujesz innych ludzi. Bycie miłym i uprzejmym nic nie kosztuje, ale jest warte więcej niż jakiekolwiek drogie ubrania. Problem z byciem niegrzecznym lub niegrzecznym polega na tym, że całkowicie niszczy to wszelkie pozytywne wrażenie, jakie możesz wywołać swoim wyglądem. Możesz być piękna i dobrze ubrana, ale jeśli źle traktujesz kelnera, jesteś niegrzeczna wobec personelu lub niegrzeczna wobec nieznajomych, cała twoja elegancja znika. Ludzie zapamiętają twoje niegrzeczne zachowanie, a nie ładny ubiór. Kobieta z klasą traktuje wszystkich z takim samym szacunkiem, niezależnie od statusu społecznego. W praktyce oznacza to, że należy być uprzejmym w każdej sytuacji. Mów proszę, dziękuję i przepraszam, kiedykolwiek jest to stosowne. Przychodź na spotkania punktualnie. W ten sposób okazujesz szacunek czasowi innych osób. Słuchaj uważnie, gdy ktoś mówi nie przerywaj. Bądź uprzejmy wobec pracowników sklepów, restauracji i usług w ogóle. Zaproponuj pomoc, gdy widzisz kogoś w potrzebie. Na przykład, gdy wchodzisz do windy, przywitaj się z osobami, które już tam są. Jeśli ktoś niesie coś ciężkiego, zaproponuj pomoc. W ruchu ulicznym zachowaj uprzejmość i cierpliwość. Stojąc w kolejce, należy zachować kolejność i nie próbować wpychać się naprzód. Kiedy ktoś wyświadczy ci przysługę, bez względu na to, jak małą, zawsze szczerze mu podziękuj. Jeśli popełnisz błąd, przeproś bez zbędnego zamieszania. Korzyści obejmują to, że będziesz mile widziany gdziekolwiek się udasz. Ludzie będą cieszyć się twoim towarzystwem i zapraszać cię na wydarzenia i spotkania. Zbudujesz solidną reputację osoby godnej zaufania i eleganckiej. Twoja samoocena wzrośnie, ponieważ będziesz dumny z tego, kim jesteś, a nie tylko z tego, jak wyglądasz. Teraz znasz dziesięć podstawowych nawyków, które sprawiają, że każda kobieta może wyglądać na bogatą i elegancką, bez konieczności wydawania fortuny.
To nie są tylko sztuczki poprawiające wygląd, to zmiany w sposobie myślenia i zachowaniu, które całkowicie odmienią sposób, w jaki prezentujesz się światu. Pamiętaj, że prawdziwa elegancja to połączenie troski o siebie, pewności siebie, wiedzy i życzliwości. Kiedy dbasz o swoją postawę, inwestujesz w wysokiej jakości podstawowe produkty, dbasz o aktualność swoich danych, rozwijasz pewną mowę ciała, stosujesz systematyczną pielęgnację skóry, opanowujesz naturalny makijaż, pielęgnujesz elegancki głos, utrzymujesz porządek w swoim otoczeniu, stale się kształcisz i praktykujesz życzliwość, budujesz prawdziwie wyrafinowaną osobowość. Najważniejsze jest zrozumienie, że elegancja nie ma nic wspólnego z ilością pieniędzy, które masz na koncie. Ma to związek z tym, jak siebie cenisz i jak prezentujesz się światu. Jedna kobieta może mieć mało pieniędzy, ale dużo klasy, podczas gdy inna może mieć dużo pieniędzy, ale żadnej elegancji. Różnica tkwi w codziennych nawykach i nastawieniu. Zacznij wprowadzać w życie jeden lub dwa z tych nawyków już dziś. Nie próbuj zmieniać wszystkiego naraz. Może to być przytłaczające. Wybierz te, które mają największy sens w twoim obecnym życiu i stopniowo włączaj pozostałe. Po kilku tygodniach zauważysz różnicę nie tylko w swoim samopoczuciu, ale także w tym, jak ludzie reagują na ciebie. A teraz powiedz mi, które z tych nawyków już praktykujesz, a które zaczniesz rozwijać w pierwszej kolejności?